Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. Adam Grzymski w studiu, Kamienica Piłkarza. Kłaniam się, dzień dobry. I trochę o nieruchomościach dzisiaj będziemy rozmawiali, bo ceny oszalały.
Dzień dobry, witam cię.
W Warszawie kupić teraz kawalerkę to trzeba mieć po prostu, no właśnie, 600-700 tysięcy to taka malusieńka kawalerka.
Milion złotych niektórzy mówią, prawda? Tak.
Wariactwo totalne.
Wiesz co, i tak, i nie, bo trzeba sobie wprost powiedzieć, i może zacznę od takiej anegdoty o tym, jak wygląda rynek nieruchomości. Ja jestem na rynku nieruchomości, no myślę, że prawie 20 lat, 22 lata temu dokładnie kupowaliśmy na Górnym Mokotowie malutkie mieszkanie, ono wtedy kosztowało około 150 tysięcy. Specjalnie przed rozmową właśnie sprawdziłem, obecnie takie mieszkanie kosztuje około 600 tysięcy, tak porównując jakość mieszkania. I zapytałem mojej żony Ani, ile wtedy zarabiała, to był początek po studiach i wyszło, że zarabiała, pamiętała dokładnie 1250 zł. No i jakby jeżeli cenę 150 tysięcy pomnożymy razy 4, to nam wyjdzie 600 tysięcy. Jeżeli jej wynagrodzenie z tamtych czasów 1250 też pomnożymy razy 4, to nam wyjdzie około 5 tysięcy, czyli uważam, że taką kwotę, którą ktoś po studiach w Warszawie właściwie musi zarabiać, żeby tu funkcjonować na jakimś minimalnym, bym powiedział, standardzie. Czyli co to pokazuje? Może ekonomiści by zaczęli tu mocną dyskusję, natomiast dla mnie jest taki pokazanie, że nieruchomości to one nie drożeją, to po prostu pieniądz tak się dewaluuje.
Okej, czyli my po prostu lepiej zaczęliśmy zarabiać, w związku z tym ceny też poszły w górę, bo wszystko zdrożało, produkty i tak dalej, tak?
Tak, oczywiście. Tak, oczywiście jest to jakaś forma uproszczenia i jak w każdej takiej sytuacji możemy gdzieś znaleźć kontrargument do takiej dyskusji. Natomiast ja uważam, że nieruchomości właśnie są takim doskonałym transferem wartości pieniądza, czyli jeżeli ktoś kupił 20 lat temu to mieszkanie za 150 tysięcy, to on nie zarobił 450, żeby teraz mieć za 600. Dlaczego? Bo jakby chciał sprzedać to mieszkanie i kupić, no to znowu musiałby wydać 600. Więc przestrzegałbym przed takim myśleniem, o zarobiłem tam 100, 200 tysięcy, to są duże liczby, ale to nie do końca jest prawdziwe twierdzenie.
Ale to nie jest trochę tak, że jest jakaś bańka, o której ciągle słyszymy i może warto teraz nie kupować mieszkania, bo ta bańka w końcu pęknie, bo nie mogą ceny iść ciągle w górę. Czy mogą?
No właśnie mogą, to znaczy mogą być przerywane falami wypłaszczenia, mogą być jakaś delikatna korekta i znowuż, czy myślimy o cenie nominalnej, czy o cenie, czyli o wartości nominalnej tej nieruchomości, no bo jeżeli cena powiedzmy idzie do góry, Przepraszam bardzo, ale jesteśmy w studiu, wiesz, gestykulacja bo jeżeli mówimy o takim wzroście ceny, wartości tej nieruchomości, ale tak naprawdę inflacja idzie równo, to ciężko mówić o wzroście wartości.
No.
Ale odpowiadając na twoje pytanie, czy to jest dobry moment na zakup nieruchomości, bo to często dzisiaj nie wziąłem szklanej kuli, ja na jednym z wywiadów ostatnio wyjąłem szklaną kulę, żeby troszeczkę powróżyć, ale nie żartujmy, bo temat jest rzeczywiście poważny. Kupujemy mieszkania w trzech celach. Albo kupujemy dla siebie, żeby w nich mieszkać, albo kupujemy na spekulację, czyli żeby zarobić na tak zwanym wzroście wartości bądź innym, albo kupujemy na własną emeryturę, na takie zabezpieczenie swojej przyszłości. I o ile cena w tych pierwszych dwóch aspektach ma znaczenie, no bo kupujemy dla siebie, bo kupujemy na spekulację, musimy kupić taniej, to kupowanie mieszkania na wynajem, na emeryturę nie do końca ma znaczenia. A już Ci mówię dlaczego. Ja jestem zwolennikiem takiej statystycznego zakupu, czyli statystyka zawsze wygra ze spekulacją. Jeżeli będziesz przez 10 lat kupował akcje zawsze 30 danego miesiąca, może poza lutym, prawda? No to powiedzmy pierwszego danego miesiąca będziesz kupował, to raz kupisz troszkę taniej, raz troszkę drożej, ale w dłuższej perspektywie czasu zadziała statystyka. I tak samo jest z kupowaniem mieszkań na emeryturę. Jeżeli ktoś sobie zrobi plan, że co 5 lat będę kupować mieszkanie na emeryturę, to on nie powinien czekać po tych 4 latach, bo akurat jest górka, tylko po prostu kupować, bo taki ma plan.
A takie programy rządowe, jak do tej pory mieliśmy 2% kredyt, a teraz słyszeliśmy zapowiedzi przez nowy rząd, że będzie 0%, one pomagają?
Tak, pomagają.
Czy bardziej przeszkadzają?
Pomagają deweloperom, pomagają przedstawicielom banków. No jest to typowe gaszenie pożaru benzyną, prawda? Czyli moim zdaniem, gdyby nie kredyt 2%, to w ostatnim okresie mielibyśmy przynajmniej stagnację lub lekką korektę na takich dużo większych mieszkaniach, które się właśnie łapały pod ten program, tak jak zresztą się działo w Europie Zachodniej, gdzie tych programów stymulujących nie ma. My jakby jako rządzący się bardzo panicznie boją pęknięcia tej bańki, więc oni jeszcze ją dopompowują. Ja mam trochę taką teorię spiskową, że jednak te środowisko około polityczno-biznesowo-lobbystyczne jednak gdzieś te swoje pieniądze muszą lokować i w Polsce nie mają zbyt dużo alternatyw, więc kupują mieszkania, czyli dla nich niekorzystnym jest, żeby te mieszkania taniały. Może to jest trochę teoria spiskowa, może rzeczywiście gdzieś chcą pomóc, ale nie mają wiedzy. Ciężko tutaj tak wyrokować i nie chciałbym aż tak biało-czarno do tego podchodzić.
To jest drogo, czy nie jest drogo?
Jeśli mówimy o... Tak, no rzeczywiście mieszkania kosztują dużo, natomiast względem zarobków to nadal musimy wydawać taką samą część naszych zarobków, więc po prostu Dla nas te 20 lat temu te 150 tysięcy było kosmiczną kwotą, jak żeśmy kupowali. My żeśmy byli świadomi, że będziemy na całe życie to spłacać i w ogóle to są absurdalne pieniądze, no bo zarabialiśmy 4 razy mniej niż teraz, prawda? Więc jest coś takiego, o, to jest jeszcze ciekawa rzecz, jest coś takiego, co się nazywa wartością odtworzeniową metra kwadratowego w nieruchomości. To taki ciekawy zwrot, ale pokazujący jasno, że wybudowanie metra kwadratowego, na to się składa koszt setek robotników, pracowników, magazynów, sklepów z zaopatrzeniem, no po prostu cała masa ludzi. I ci wszyscy ludzie też muszą chodzić na zakupy, też muszą wydawać pieniądze. Jeżeli oni wydają 2 razy więcej w sklepie, to mają większą presję na to, żeby wywrzeć presję na swoim pracodawcy, na ten pracodawca może przerzucić ten koszt tylko na końcowego klienta. Oczywiście może być taka granica już nieprzekraczalna. I myślę, że jeżeli ten program, ten rzekomy program 0%, tak, który gdzieś tam ma wejść, tylko on będzie troszeczkę inny tak w ogóle, bo tam te 0% będzie jedynie dla ludzi, którzy mają chyba piątkę dzieci, więc to jest takie, to jednak mało statystycznie ludzi ma piątkę dzieci i jeszcze bierze akurat kredyt.
Mhm.
Ale jeśli ten program, powiedzmy, się wyciszy, być może nastąpi taka stagnacja, ale tylko tutaj będę zdecydowany na takich dużych mieszkaniach pod rodziny. Małe mieszkania inwestycyjne, jakby nie ma takiej szansy, żeby one taniały z jednej przyczyny. Po pierwsze, ich nie powstaje więcej, no bo prawo budowlane zabrania, ale też i jest taka kwestia, że jest w Polsce kilkaset tysięcy ludzi zarabiających ogromne pieniądze i oni po prostu muszą gdzieś te pieniądze lokować i robią to w nieruchomości.
No to na zakończenie, czy istnieje coś takiego jak wolność finansowa dla tych, którzy no, mają te nieruchomości, kupują po to, żeby je albo wynajmować, albo sprzedawać dalej?
Mhm.
Co dla ciebie oznacza wolność finansowa?
Wolność finansowa to jest taki stan, w którym możesz rano wstać i nie musisz iść do pracy, a możesz iść do pracy. I tak bym go określił, ale co ciekawe, bardzo ważne, żebyś ty i żebyście Państwo jako widzowie odróżnili kwestię bogactwa od wolności finansowej. To są dwie absolutnie różne kwestie. Bogactwo jest niepoliczalne, zawsze ktoś znajdzie się bogatszy od nas. Gdzie byśmy nie byli, nawet jakbyśmy byli Robertem Lewandowskim, to też będzie ktoś bogatszy. A wolność finansowa to jest taki stan, w którym posiadamy pasywny przychód z nieruchomości, który pozwala co miesiąc żyć na takim poziomie, na jakim w tym momencie żyjemy. Jeżeli żyjemy za 10 tysięcy, to dla nas posiadanie 10 kawalerek dających 1000 zł oznacza wolność finansową, czyli formalnie moglibyśmy przestać pracować albo pracujemy dla przyjemności, tak, dla takiej chęci. Przestrzegałbym przed takim mitycznym spoglądaniem na rentiera jako osoby leżącej na leżaku i pijącym drinka. Znam wiele osób, które mogą o sobie powiedzieć, że są osobami wolnymi finansowo, I nie wyobrażam sobie tych osób, sam siebie też nie wyobrażam. Mógłbym pojechać na tygodniowe wakacje, ale później coś musiałbym z tymi rękami zrobić.
To prawda, ja ostatnio byłem pół roku na wakacjach i po 2 miesiącach leżenia całkowicie mi się odechciało i już zacząłem robić swoje projekty, więc potwierdzam to, co mówisz.
Tak,
Przyleciałem do Polski, otworzyłem studio.
jak cię obserwuję, tak widzę z boku, jesteś osobą zbieżną z moim podejściem do świata, czyli lubimy działać.
Tak. <laughs>
Tego typu osoby, osiągając jakąś tam wolność finansową, nie zaczynają robić nowe projekty i to tak po prostu jest.
No, tak chyba jest.
Tak to po prostu jest.
Bardzo dziękuję za rozmowę, Adam Grzymski,
Również dziękuję tobie, dziękuję wam.
Kamienica Piłkarza, tak? Nie wiem, czemu piłkarska. Często się zdarza, że ludzie mówią Kamienica Piłkarska?
Tak. Zdarza się, ale to ja traktuję zawsze, wiesz, jakąś formą. No, ważne, że zapamiętywać, bo to jest, wiesz, też istotne, dlaczego mamy taką nazwę. Bo gdybyśmy mieli jakąś anglojęzyczną, trudną nazwę z real estate gdzieś tam w nazwie, to później po pół roku nie skojarzyłbyś, a nawet jeżeli teraz byś...
Tak. Nie, no to ja już będę kojarzył całe życie Kamienica Piłkarza, to już będę wiedział, że to o Adama chodzi.
Tak, dokładnie.
Bardzo dziękuję za rozmowę jeszcze raz. Tomasz Słodki, do usłyszenia.
Dzięki również, bardzo miło. Dzięki.